Pięknie wyglądasz, ale jeszcze piękniejszą masz tą różową siekierę.
Słuchaj, wiedziałem, że się do tego przyczepisz, ale innych kolorów nie było, bardziej męskich.
No ale po co ci ona, po co ci ona?
Ale prawdziwy mężczyzna różowego się nie wstydzi.
<laughs> Siemano.
Cześć. Słuchaj, to nie jest zwykła siekiera. To jest siekiera treningowa. No i chciałem, żeby taki fachowiec jak ty wypowiedział się na ten temat, czy taka treningowa siekiera ma sens.
W kontekście ostatnich przemyśleń Borysa chyba nie można jej zaliczyć do typowych, pierwotnych, męskich narzędzi.
Pierwsze, o czym ja tutaj mogę powiedzieć, to jest ciężka.
Mhm.
Chyba nawet cięższa od tej mojej prawdziwej, a to dobrze, no bo tylko dzięki odpowiedniemu ciężarowi możemy coś tutaj rozruszać, nie?
No dobra, ale powiedz mi tak, jakie mięśnie nam będą pracować? Co będziemy ćwiczyć, na przykład ćwicząc taką siekierą?
No dobra, ja nie będę wymyślał, tylko przeanalizujmy to. Wykonam zamach, o, no dobra. No to żeby wykonać taki zamach, to nie wystarczy podejść do hantla, tak jak na siłowni, i wykonywać taki statyczny ruch, który powoduje tylko napięcie tego bicepsa, nie?
No. Jeszcze patrzysz się w lustro, nie? Rośnie, rośnie, rośnie.
No patrzysz, obserwujesz wszystko, wiesz, nie masz poczucia własnego ciała, a dzięki takiej siekierze to pierwsze, na co ja bym zwrócił uwagę, to poczucie własnego ciała. Ja teraz widzę, jak się rozkłada jego ciężar, czyli bardziej czuję w ogóle samego siebie. To jest pierwsza rzecz.
Czyli pracuje wszystko, nie?
Wszystko czuję, od samych stóp do samej góry. Tak naprawdę najpierw muszę zapracować stopami, żeby móc przełożyć ciężar siekiery naprzód i dopiero na samym końcu idą ramiona.
Mhm. Tak.
Czyli co? Poprawiamy swoją mobilność.
Producent poleca swój sprzęt szczególnie do treningów obwodowych, które łączą ćwiczenia wytrzymałościowe z siłowymi. To, co widzimy, to poradnik, jak korzystać z tej fit siekiery.
A pokaż jakieś ćwiczenia, jakie na przykład byś proponował, bo wszyscy są na pewno bardzo ciekawi. Jak używać takiego gadżetu?
Wiesz co? No pierwszy raz w życiu mam tę siekierę w ręku, ale na dobrą sprawę, dobra, tak wstrzymam w ten sposób.
No.
Pomyślmy o moim sporcie. Chciałbym wzmocnić na przykład coś, czego nie widać.
Mhm.
Nadgarstki. Zobacz.
No.
Wykonując taki ruch już wzmacniam tutaj wszystkie ścięgienka otaczające moje śródręcze, dzięki czemu może już nie złamię ręki.
Mhm.
<laughs> Nie? Dzięki czemu będę mógł uderzyć z całej siły i nic tutaj nie popęka. No jedźmy dalej.
Co dalej?
Na przykład, dobra, mam w jednym ręku.
No.
O, przerzucam sobie.
Mhm.
Z jednej strony na drugą i zobacz, robiąc to, już podnoszę na przykład pięty, czyli co świadczy o tym, że muszę znów zaangażować całe ciało, żeby poprawnie wykonać ten ruch. Kolejna rzecz, może najbardziej podstawowa. Ruchy ramion do tyłu, ruchy ramion do przodu.
O.
Mogę, zobacz, przerzucać ją sobie, czyli na przykład w ten sposób.
Ej, nawet mogę chwycić ją sobie przy trzonku i na przykład wykonywać ciosy. Dzięki temu będziemy mieli jeszcze większą siłę uderzenia.
Siekiera ma prostą konstrukcję. To aluminiowy szkielet powleczony częściowo wzmocnionym nylonem, a częściowo termoplastyczną gumą. Nie ma w sobie żadnej elektroniki łączącej się ze smartfonem.
Kolejny ruch. I kurde, teraz tak sobie myślę, że fajnie, że ta siekiera nie ma ostrza, no bo na przykład mojtnąłbym nią tak, że wiesz, mógłbym sobie wbić ją w nogę i byłoby nieciekawie, a w tym wypadku nic się nie stanie.
Tak.
Nawet mogę sobie ją przerzucać, nie wiem, pod nogami, wiesz, śmiało mogę się tym bawić. No właśnie, w ogóle fajna zabawa.
Słuchaj, to ja ci powiem jedną rzecz. Ten gadżet ma też aplikację.
Powiedz. Okej.
I pokazałeś większość ćwiczeń, które w tej aplikacji są.
Poważnie?
Tak. <laughs> Podoba się?
Kurczę, podoba mi się, no.
Ja ci daję tą siekierę w prezencie, taki gadżet ode mnie. I mam nadzieję, że już więcej w życiu różowy ci przeszkadzał nie będzie.
O, dziękuję ci bardzo.